Hej, hej, może nie pamiętacie, co działo się ostatnim razem, albo chcielibyście do nas dołączyć już jutro o godzinie 20 na naszym streamie. Specjalnie dla tych, którzy są troszeczkę z tyłu z fabułą, opowiem trochę o tym, co działo się w poprzednim odcinku. Staniemy sobie w momencie, w którym zakończyliśmy ostatnią sesję. Zaczniemy zaś tak mniej więcej od początku. Nasi bohaterowie pojawili się w wiosce zwanej Barowią, już w legendarnej krainie Barovia, zaproszeni przez hrabiego Strahda, który tutaj zarządza tymi włościami. Tam mieli okazję poznać pana, który nazywa się Ismark i okazał się synem burmistrza, do którego nasi gracze byli zaproszeni. Ismark opowiedział im o tym, że jego ojciec, burmistrz Barovii, nie żyje, ale również podzielił się bardzo niepokojącymi wieściami o tym, że Barovia, cała kraina, ma szereg różnych problemów, głównie zaś problem ze swoim panem, który jego zdaniem jest wampirem. Nasi gracze nie byli co do tego przekonani, szczególnie tutaj pan Ostrit poddał to w wątpliwość. Ismark jednak przekonał ich do tego, aby odwiedzili jego dwór, do którego zaraz was też przeniosę. Nasi gracze znaleźli się w Barovii, to jest właśnie mapa tej wioski. I z miejsca, w którym na samym początku poznali Ismarka, czyli o właśnie z tej karczmy, która nazywa się Krew Winnicy, przeszli aż do dworu, jednego dworku, który znajduje się tutaj w Barovii. To było miejsce, w którym mieszka rodzina Koliana Indrowicza, ówczesnego burmistrza, teraz zaś jest opuszczonym gmachem, który wygląda, jakby długo opierał się atakom złych sił. Tam zaś nasi gracze poznali kolejną postać, czyli Irinę, siostrę Ismarka, z którym rozmawiali. Irina Przedstawiła się im jako osoba, która cieszy się niezdrowym zainteresowaniem hrabiego Strahda i dwukrotnie została przez niego ugryziona. Ismark ma nadzieję na to, że będzie miał okazję przenieść swoją siostrę w bezpieczniejsze miejsce w tej przeklętej krainie, mianowicie do wioski, którą nazwał Vallaki. Vallaki jest miasteczkiem otoczonym murem, miasteczkiem, które podobno opiera się atakom Strahda od dłuższego czasu i nasi podróżnicy zostali poproszeni przez niego o pomoc. Irina jednak nie zgadza się na podróż, zanim jej ojciec, były burmistrz, nie zostanie pochowany, ponieważ aktualnie jego ciało znajduje się w dworku złożone w prowizorycznej trumnie, którą rodzeństwo przygotowało. Nasi podróżnicy wybrali się więc do kościoła, który jest jedynym świętym przybytkiem tutaj w tej wiosce i również znajduje się na obrzeżach tej wioski, tuż przy podstawie takiego skalnego masywu, na którym stoi zamek Ravenloft, zamek, którego panem jest Strahd. Nasi podróżnicy wybrali się więc do tego kościoła, żeby omówić warunki ewentualnego pochówku i dowiedzieć się też, dlaczego jest tak duża niechęć wśród mieszkańców Barovii, aby do tego kościoła się udawać. Tam dowiedzieli się, że obowiązującym bóstwem, chroniącym bóstwem w Barovii jest jakaś istota, która nazywa się Panem Światła, który podobno od dłuższego czasu nie odpowiada na modlitwy. W opuszczonym i zniszczonym kościółku znaleźli kapłana, który przedstawił im się jako Donavich. Obecny kapłan wioski Barovia jest bardzo osobą targaną silnymi emocjami, mianowicie skrywa bardzo ciężki sekret. W podziemiach jego świętego przybytku słychać okrzyki młodego mężczyzny, który prosi go o pomoc i prosi go o wypuszczenie stamtąd. To są okrzyki, jak się nasza drużyna dowiedziała, jego syna, który po wyprawie na zamek Ravenloft powrócił już odmieniony.
I zakończyliśmy podróż w bardzo napiętym momencie, kiedy to Dalear, nasz elf, otworzył drzwi do pomieszczenia, w którym znajduje się klapa do podziemi. I w takim zawieszeniu właśnie zakończyliśmy ostatnią sesję. Serdecznie zapraszamy na to, żeby dowiedzieć się trochę więcej o tym, jak zakończy się dylemat Donawicza, problem przemienionego syna. I zapraszamy w dalszą podróż po Barovii. Być może już na następnej sesji nasi gracze wyruszą, żeby zwiedzić następne ciekawe miejsca, które ta kraina ma do zaoferowania. Dowiedzieli się, gdzie stoi zamek Ravenloft, dowiedzieli się, gdzie znajduje się Vallaki, czyli miasto otoczone murami. I mam nadzieję, że już niedługo ruszą w dalszą podróż. Zapraszamy, stream odbywa się jutro o godzinie 20. I z taką wiedzą możecie wyruszyć z nami, nawet jeżeli nie oglądaliście poprzednich odcinków. Dzięki.